Co chcesz przez to powiedzieć? Constanza no, zaproponowała mi pracę, a ja ją przyjęłam. Poczekaj, to prawda? Powiedz mu, zmieniłaś zdanie? Nie. Chodzi o to, że jestem zaskoczona. Nie wiem, co powiedzieć. Prawdę, inaczej twój chłopak pomyśli, że go okłamuję. Zaproponowałaś pracę Monicie, czy nie? Tak, złożyłam jej propozycję. Miała to przemyśleć. Doskonale. Nic dodać, nic ująć. Od tej pory pracujesz dla Panny Konstancy. Ze wszystkimi problemami zwracam się do niej. Świetnie. Nie bądź zły. Temat został zamknięty, nie wracajmy do tego. Proszę bardzo, jest twoja. Nie rób ze mnie paczki. Odchodzę, bo chcę. Mam swoją godność. Idę się przebrać. Mercedes? Niech księgowość wypłaci Esperancie Munoz wszystkie zaległe pobory. Monicie? Mercedes? Niech nie zapomną o nadgodzinach. Nie masz na koncie nadgodzin. Może opowiem o nich twoje dziewczynie. Zwynoś się. Niech on zostawi moje rzeczy. Tylko na bałaganie. Gdzie są moje pieniądze? Nie rozumiem, o co panu chodzi. Biżuteria nie mam. Nie wiem, gdzie są pańskie pieniądze. Mam czas. Poczekam na niego. Wszystko wyśpiewa. Nic z tego nie rozumiem. Ale chyba jestem w tarapatach. Ten koń był rewelacyjny. Gdyby nie Legisamo, wygroby. Nie do wiary. Dobrze, że zostaliśmy. Inaczej... Trochę się niepokoiłem. Jak nam poszło? Wygraliśmy pierwszy zapad, drugi przegraliśmy, potem trzeci. Najważniejsza że była dobra zabawa. To prawda. Don Carmelo. Ten z mafii? Koza Nostra. Pieniądze. Uciekajmy. Tam jest mama. Zaczekaj. Dokąd to? Chodź. Powiedz mu, żeby to zabrał. Mogę o coś spytać? Cisza, gdzie Ektor Hugo? Nie wiem. Nie możesz odłożyć broni. Ja jestem czysty. On mi się podoba. Zabije cię. Chyba upadłaś na głowę. Jak możesz pracować dla tej mumii? Nie mam uprzedzeń. Praca to praca. Jej chodzi tylko o jedno. Chcę cię poniżyć. Martin wysłał prywatnego detektywa, który miał mnie szpiegować. Dlatego, że mu się podobasz. Też mi argument. Robi to wszystko, bo jest wścibski. Już postanowiłem. Odchodzę. W takim razie idź. Idę, nie popędzaj mnie. Czekam tylko na zaległą wypłatę. Nie daruję jej. Niech zapłacą wszystko, co są mi winni. Do diabła z cappuccino. Zrozumiałaś? Już nie jestem niczyją służką. Miłego dnia. Oszalałaś. Jak możesz wykradać pracownika Martinowi? Na dodatek monite. Genialne posunięcie. Dzieli rządź. Właśnie. W ten sposób będę ją trzymać z dala od Martina. Obiecałaś, że zapłacisz jej podwójnie. Ale ty masz pusto w głowie, dziewczyno. Aż do dni. Co ja takiego powiedziałam? Same głupoty, jak zawsze. Myślisz, że jej zapłacę? Kiedy zacznie mi zawadzać, zwolnię ją. Niech idzie do diabła. To muzyka dla moich uszu. Co robisz? Pomogę. Nie mogę w to uwierzyć. Jesteście tu, żeby mi pomagać. Prosiłeś o detektywa, więc go załatwiłam. Co z niego za detektyw, skoro od razu wszystko wyśpiewał? Od początku mówiłem, że to głupota. Jesteś tu, by mnie temperować. Nie pozwalaj mi na takie rzeczy. Mam przywiązać cię do krzesła? Tak, jeśli będzie trzeba. I dwadzieścia razy powtórz, czemu to zrobiłeś. Nie mogę popełniać takich błędów. Nic wielkiego się nie stało. Ile Monita wytrzymał u Konstancy? Najwyżej pół godziny. Nie wiesz, jaka ona jest. Tym razem to koniec. Właśnie o tym mówię. Idź do niej, przeprosi Namów, żeby wróciła. Przestańcie. Monita nigdy mi tego nie wybaczy. Kto tam? Mogę zamienić słowo z panem Kesalą? Alfredo, chcę, żebyś podpisał formularz 314. Rozmawialiśmy o interesach. O co chodzi? Nie patrz tak na mnie. Bez obaw, już nie będziesz mnie widywać. Czego chcesz? Przyszłam oddać telefon. Coś jeszcze? Chciałam podziękować, że mi zaufałeś i dałeś szansę, kiedy najbardziej jej potrzebowałam. Nigdy ci tego nie zapomnę. Życzę ci powodzenia. Ja tobie też z całego serca. Cześć, Martynie. Pieniądze. Szukajcie. Tatuś nic nie mówił o żadnych pieniądzach. Nic nam o tym nie wiadomo. Przeszukać szafę. Nawet nie wiedziałem, że on jest moim ojcem. Niech pan sobie wyobrazi. Nie wierzę wam. Ja tam śpię, tylko nie gitarę. Dlaczego? Jest jak moja druga dziewczyna. Nie dotyka jej. Jeśli nie chcesz, żebym cię zabił, zagraj jakąś włoską piosenkę. Nie zastanawiaj się, graj. Włoską? Nie, to brzmi jak tango. Graj. Wystarczy, to brzmi okropnie. Kiepski z nas duet. Martin, kiedy nauczysz mnie prowadzić? Obiecuję. Jak tylko znajdę chwilę czasu. Wyle szybko. Chcę zabrać dziewczynę na przejażdżkę. Jaką dziewczynę? Zaraz będziesz miała ten lód na nosie. Proszę, nie kłóćcie się. Martin, kiedy nauczysz mnie prowadzić? Nigdy. Kobiety nie powinny prowadzić. Co za męski szowinista? Żartuję. Nauczę cię, jak podrośniesz. Teraz. Jeszcze nie. Idźcie pomóc Rosie. No już. Ma swoje lata. Martin, kiedy nauczysz mnie prowadzić? Kiedy będziesz jeździć rowerem na dwóch kółkach? Próbujesz być zabawna? Hola. Monita? Jest problem. Tu Martin, kto mówi? Cześć, to ja. Turka. Coś się stało? Nie. Monita ma jakiś kłopot? Nie, jeszcze nie przyszła. Muszę kończyć. Cześć. Poczekaj. Może umówimy się na kawę? Ty też? Kiedy zrozumiecie, że nie umawiam się z chłopakami moich przyjaciółek? Chciałem porozmawiać o Monicie. Tak.